W ramach obchodów Święta Wojska Polskiego w Łukowskim Parku odbył się koncert kameralnego zespołu Reed Connection Trio. Było to wydarzenie odbywające się również w ramach Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Organowej i Kameralnej w Łukowie.
Wystąpi znakomite trio stroikowe z Zielonej Góry, w skład którego wchodzą trzy instrumenty: obój, klarnet i fagot. A jeżeli chodzi o repertuar, to ten koncert został przewidziany w ten sposób, że połowa koncertu będzie to muzyka polska, a pozostała część to znane utwory z literatury klasycznej.
Takich koncertów gramy wiele, szczególnie latem, gdzie jest cieplej. Ludzie uwielbiają przychodzić. Mamy takie koncerty również w Filharmonii Zielonogórskiej, w kurortach lubuskich i bardzo się cieszę, że tutaj w Łukowie również jest taki amfiteatr, gdzie no, o ile zawsze pogoda dopisze, to ludzie na pewno przyjdą i są zainteresowani samym koncertem, samą muzyką, bo muzyka, jak wiadomo, łagodzi obyczaje i przyciąga tych, co ją kochają.
Koncert odbył się w bardzo kameralnym gronie, na co wpływ miała niesprzyjająca tego dnia pogoda.
Mieliśmy sporo przygód, bo o godzinie 18 mieliśmy tutaj totalną ulewę, gradobicie, ale myślę, że to całe miasto to zdążyło zauważyć. Nie było prądu. Podobno w ramach rekompensaty prąd dostaliśmy na amfiteatrze jako pierwsi. Mówię tutaj to sporym żartem, bo oczywiście koncert jest wspaniały, wspaniałe trio, ale no cóż, pogoda niestety nam sprawiła psikusa. Postaramy się, żeby jeszcze do tego tria wrócić. A dzisiaj ta część publiczności, która jest odporna na i burzę, i deszcz, inne atmosferyczne niespodzianki, no myślę, że będzie usatysfakcjonowana.
A przed nami jeszcze jeden koncert w ramach Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Organowej i Kameralnej w Łukowie. Odbędzie się on w trzecią niedzielę września w Kościele Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła.